Cześć, witam na kanale Thyber. Dzisiaj postanowiłem dodać specjalny vlog na moje pierwsze pięćset subskrypcji, za które bardzo serdecznie Wam dziękuję, bo bez Was nie byłoby w sumie mojego kanału. Pokrótce także opowiem, co będzie w przyszłości na moim kanale. Mianowicie zamierzam dokończyć e, wszystkie serie, które trwają na kanale. E, a także w przyszłości zamierzam rozpocząć serie takie jak Lords of the Fallen, Dying Light. E, będą się pojawiać także jakieś nowe gierki, stare gierki. Na, na pewno będą gry ze świata Star Wars też i gry z Assassin's Creed'a. Jeszcze raz bardzo Wam serdecznie dziękuję za wspieranie mojego kanału, za wszystkie wyświetlenia, lajki yy, oraz subskrypcje, tak? Pozdrawiam.